Dzień dobry, witamy Państwa w programie Tu jest Polska na kanale prawy kropka p l i tutaj w dzisiejszym programie gościmy u nas panią Amelię Menuet. Witamy serdecznie.
Miło mi.
Tutaj oczywiście pani Amelia przy, dzisiaj przyprowadziła gościa. Chcielibyśmy poznać i zapraszamy.
Mhm. Tak, dzień dobry, dziękuję.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzisiaj przyszedł ze mną nasz szanowny e, komendant Fundacji Polski Korpus Pokoju, który włączył mnie do tej organizacji oraz zapoczątkował w ogóle pomysł otwarcia tego oddziału na Wyspach Zielonego Przylądka. Także gdyby nie pan Andrzej Malinowski, to w ogóle tego pomysłu by nie było. Dlatego e, chciałam, właśnie pomyślałam sobie, że najlepiej by było zaprosić bezpośrednio e, osobę, która jest inicjatorem całej, całej tego, całego tego przedsięwzięcia i który również e, był już trzy razy na wyspach e, i e, zna bardzo dobrze też tę sytuację.
No ślicznie naprawdę dziękujemy Panie Andrzeju, że tutaj Pan po prostu nas odwiedził. Proszę powiedzieć, panie, panie Andrzeju, bo mam, mam po prostu mówić komendant, tak? Bo Pan jest komendantem tutaj w tej organizacji.
Więc wyjaśniam na samym początku, mam tak, pełnię taką funkcję komendanta głównego Polskiego Korpusu Pokoju, ale ze względu na to, że jestem osobą związaną z Kościołem, będąc członkiem zakonu rycerskiego Świętego Łazarza z Jerozolimy, więc jestem bratem zakonnym, a nasza Amelia jest też w nowicjacie tego zakonu, więc jestem, ja jestem bratem, Amelia jest siostrą.
Mhm.
<laughs> I w związku z tym to są nie, niejako jakieś takie formy rodzinne, które ułatwiają nam funkcjonowanie. Dzięki temu możemy wiele rzeczy dobrych zrobić dla tych najbardziej potrzebujących.
Rozumiem. Także panie Andrzeju, bracie Andrzeju, tak, dokładnie.
Bracie Andrzeju.
Proszę nam powiedzieć coś właśnie o Państwa organizacji, jak to wszystko funkcjonuje, bo już pa, pani Amelia już we wcześniejszych oczywiście odcinkach nam troszeczkę już przybliżyła temat, ale jak to wygląda właśnie tutaj z Pana perspektywy, jak Pan by chciał?
No więc jest, sytuacja jest tego typu. Fundacja istnieje trzynaście lat.
I przez ten czas nieśliśmy pomoc przede wszystkim najpierw charytatywną, później humanitarną, szczególnie do terenów zagrożonych klęskami żywiołowymi, ale też terenów wojennych. I przy okazji niesienia pomocy dla Ukrainy my byliśmy i jesteśmy jedną z czołowych organizacji humanitarnych. Przekazaliśmy pomocy półtora tysiąca misji humanitarnych, ale też nieśliśmy pomoc do ponad pięćdziesięciu krajów świata. Afryka należy do terenów szczególnie naszego zainteresowania i szczególnym takim krajem, który nas bardzo zaciekawił, szczególnie na potrzeby. Widzieliśmy potrzeby miejscowego kościoła, bo my tak patrzymy poprzez działanie tego charytatywne i humanitarne w kontekście potrzeb ludzi wierzących. Jesteśmy otwarci na ludzi różnych wyznań. Uważamy, że chrześcijanin jest jak Samarytanin, niesie tą pomoc, nie pytając się o, o to, kto jest jakiego pochodzenia. I widzimy, że nasza obecność na Cabo Verde ma wiele dobrego. I dlatego uważałem, że osoba, która jest związana rodzinnie, dlatego że tam wychowywała się Amelia, chodziła do szkół, zna doskonale warunki miejscowe, zna ludzi, posługuje się miejscowym językiem, jest osobą jak najbardziej kompetentną do tego, żeby prowadzić misję w tym terenie. Nie jest to łatwy teren dla Europejczyka, natomiast ona tam świetnie się realizuje i w związku z tym moja misja w, w tym działaniu jest misją wspierającą Amelię w jej słusznych działaniach. I widzimy to przy różnych spotkaniach, szczególnie z udziałem duchowieństwa kabowerdiańskiego i z tego, że naszym działaniem zostaliśmy objęci patronatem księdza biskupa diecezji Mindelo, czyli Wysp Północnych, który patronuje, to jest na Wyspie Świętego Wincentego. W nasze główne działania w tej chwili rozpoczęły się na Wyspie Świętego Mikołaja, gdzie zaczęliśmy działać bardzo skutecznie. I tutaj na ten temat na pewno już mówiła nasza siostra Amelia, wspominała i do nich bardzo często do tego wracamy. I ja zauważyłem zresztą z tych działań, że jej obecność tam bardzo zaważyło na organizacji działań społecznych, szczególnie kobiecych, organizacji kobiecych, ale też Kościół też zwrócił uwagę na to i dlatego przy okazji różnych spotkań, różnych zakonów, które się schodzą w obecności księdza prymasa Cabo Verde, jest ona jako nasz przedstawiciel naszej fundacji jest mile widziana i jest oczekiwana, bo swoją osobą, młodym wiekiem, tą pełen energii i empatii dla drugiego człowieka, jest osobą, która inspiruje miejscowe kobiety do aktywności, zbliżenia poprzez działania Kościoła i zachęca też mężczyzn do tego, żeby brali żywszy udział w życiu społecznym, w życiu Kościoła, na rzecz dobra ich społeczeństwa, ale też ich rodziny.
Super, no naprawdę. Tutaj bardzo miło się Państwa słucha. A jak to wygląda u, u, u Państwa, jakie, no z czym się borykacie ogólnie jako organizacja na dzień dzisiejszy? Jak to wygląda? Z czym?
W Polsce spotykamy się raczej ze względu na to, że my w czasie naszej działalności skupiamy się przede wszystkim na działalności merytorycznej, czyli niesieniu tej pomocy charytatywnej, nie działalności reklamowej.
Mhm.
Nas trudno znaleźć na mediach społecznościowych, w reklamach prasy, telewizji, natomiast skupiamy się przede wszystkim na pracy. Na pracy z tym najbiedniejszym, tym najsłabszym, z tym niesieniem pomocy, szczególnie mamy jedno z naszych takich działań od paru lat jest w czasie przedświątecznym pójście z opłatkiem dla tych ludzi, którzy są najbardziej odrzuceni, najbardziej, których już nikt nie chce. Tych bezdomnych w metrze, pod mostami, gdzie idziemy z opłatkiem, gdzie dajemy nadzieję tym ludziom, że, że Pan Bóg o nich pamięta. Dlatego widzimy, że ta pomoc jest potrzebna. Dookoła są, ci ludzie są jak trędowaci, a my będąc członkami zakonu świętego Łazarza, który zaczynał właśnie pracę wśród trędowatych, czujemy ten społeczny ten trąd, który funkcjonuje do dzisiaj. Uważamy, że potrzeba taka istnieje. Natomiast owszem, mamy problemy, tak jak większość organizacji, z magazynami, brak magazynów. Całe środki, jakie otrzymujemy, przekazujemy na cele statutowe. Żyjemy bardzo skromnie. Natomiast jest taka rzecz, że teraz skupiamy na działalność misji. Misji tutaj szczególnie kabowerdyjskiej.
Ja, tylko, ja chciałam może tylko dodać, że Kościół na Wyspach Zielonego Przylądka ma bardzo silną pozycję, jest głęboko zaangażowany w kwestie społeczne. I nie tylko właśnie w uświadamianiu osób o tych wartościach rodzinnych, jako społeczności całych, o wspieraniu siebie nawzajem, ale również w tworzeniu ośrodków dla młodzieży, które mają za zadanie pomóc tej naszej dzisiejszej generacji, która ma bardzo dużo problemów psychicznych i również tam, nie tylko u nas, a więc takie wsparcie psychiczne oraz duchowe osób zagubionych w życiu. Również zajmują się dziećmi ulicy, dając im um, mieszkanie, opiekę nad nimi, to są osoby nieletnie, e, przywracając je do systemu szkolnego e, i zastępując im rodziny, tak? Ale y, również y, tutaj księża działają właśnie w, w, we współpracy z innymi organizacjami i osobami publicznymi, aby te kwestie społeczne poruszać, tak? Dlatego, że mm, trzeba pamiętać o tym właśnie, że ta rodzina i te stosunki międzyludzkie, nawet w tych miejscowościach między sobą i to zaufanie do księdza jest bardzo ważne, żeby budować wspólnotę, żeby jest to wsparcie między sobą. Znaczy ogólnie u Kapowerdiańczyków jest, istnieje taka genetyczna solidarność, ponieważ w historii tego kraju wielokrotnie <clears throat> na, na, przybywały, nadciągały takie susze wieloletnie oraz były kolonizator Portugalia porzucał te wyspy niejednokrotnie podczas jakichś kryzysów, kiedy czy to król nie miał pieniędzy na, na utrzymanie swoich kolonii, czy to było trzęsienie ziemi w Lizbonie, czy to była wojna z Hiszpanią, czy różne inne wydarzenia, które powodowały to, że te wyspy zostały pozostawione same sobie. A tak jak już wspominałam wcześniej, pomimo tego, że w nazwie widnieje zielony przylądek, to te wyspy cierpią na suszę i ogólny głód w momencie, kiedy tego, tej wody nie ma. Tak dzisiaj mamy zinternancjonalizowany um, handel, natomiast tak jak już wspominałam wcześniej, w czasie kowida, kiedy nie było dostaw żywności, no to było bardzo ciężko i było pytanie, co będzie, jak to dłużej będzie trwało. I tutaj my również z księdzem, ponieważ mamy, ja, ja mam taki projekt rodzinny, że my właśnie rozpoczęliśmy dużą plantację upraw, uprawy ekologiczne i chcemy to propagować, czyli też, żeby o te techniki sprowadzać ludzi, którzy się znają na takich rzeczach, żeby to wprowadzić u nas, chociaż my już nie używamy chemii, ale żeby to poprawić oraz to propagować. No i właśnie z księdzem te wszystkie na, Nadwyżki żywności, warzyw oraz będziemy przekazywać, czy już przekazujemy dla tych dzieci biednych, ale również będziemy tworzyć ogródki warzywne przy przedszkolach, które będą współistnieć z tymi naszymi programami przedszkolnymi, wsparcia właśnie jak gdyby włączenia tych dzieci do tego systemu przedszkolnego, tego, których na to nie stać, po to, aby zdywersyfikować troszeczkę ich dietę, dlatego że w najbiedniejszych rodzinach mięso lub rybę, kawałek mięsa, kawałek ryby się raz w tygodniu je, natomiast codzienną, codziennym pokarmem jest praktycznie to samo, to jest ryż, fasola, groch, kukurydza i tyle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maniok, więc to są wszystko węglowodany o podobnych składach, gdzie tam jest mało zróżnicowanych witamin i minerałów, które są niezbędne do rozwoju mózgu dzieci.
Mhm.
Ogólnie dowiedzono, że bardzo monolityczna dieta w niektórych krajach afrykańskich, tam gdzie jeszcze do tego panuje głód, właśnie powoduje ten, tą niższą inteligencję, tak? Dlatego, że nie mamy możliwości rozwinąć się w pełni.
Mhm.
E, I czyli nie tylko te bodźce zewnętrzne, to co, z kim mamy do czynienia, e, czego się uczymy, tak? Nam jak gdyby daje przyszłość, ale y, zdrowe wyżywienie jest również podstawą dobrego życia i dobrego funkcjonowania naszego mózgu i naszego organizmu, naszych sił y, witalnych. Także tutaj też mamy wolontariuszy miejscowych z Ministerstwa Rolnictwa, którzy się sami zgłosili do tego, aby pomóc właśnie takie, takie warzywniaki, takie, no takie ogródki warzywne, warzywno-owocowe po prostu postawić koło każdego z tych przedszkoli. Będziemy również remontować te przedszkola i tutaj zapraszam, jeżeli ktokolwiek miałby ochotę przyjechać, będziemy organizować wolontariaty na Wyspę Świętego Mikołaja w przyszłym, w tym roku, już, już w tym roku.
Taki apel, tak?
Tak, taki apel.
Także kochani, apelujemy.
Tak.
I wtedy można zostać na naszej farmie, u nas z nami mieszkać, z nami jeść,
Mhm. Do wszystkich.
Tworzymy bazę właśnie taką, która zapewni zakwaterowanie tym wolontariuszom.
a przy, a przy okazji, jeżeli ktoś ma jakieś zdolności albo posiada jakieś nadwyżki materiałów budowlanych, farb, cementu, różnych rzeczy, które mógłby przekazać darowiźnie na właśnie remonty tych przedszkoli, no to my to przyjmiemy z otwartymi rękoma i, da, i, i wszystko y, jak gdyby y, pokażemy, opublikujemy, w jaki sposób to zostało zużyte, jakie są efekty i wyniki tej naszej pracy.
Mhm.
A i chciałam jeszcze zaznaczyć a propos tej pomocy dla kobiet, o której mówiliśmy wcześniej.
Tak.
Większość tych organizacji, tych pań, które się zajmują właśnie aktywizacją tych kobiet i pomagają wychodzenia z tych trudnych sytuacji, ze zniewolenia od mężczyzn i tak dalej, zauważa, że najważniejsze jest wsparcie psychiczne dla takich osób oraz właśnie y, Umożliwienie wyjścia z tej sytuacji poprzez e, danie tej osobie nowych możliwości, czyli e, nowych umiejętności, czyli wszelkiego rodzaju for, e, szkolenia, wszelkiego rodzaju umiejętności, które pozwolą tym kobietom być później niezależnym, które będą budować taką pewność siebie, to jest najważniejsze.
Wzmacniające ich w działaniu społecznym.
Jak gdyby w momencie, kiedy przekażemy pieniążki, to te pieniążki zaraz ich nie będzie.
Tak.
I one nie, nic nie ma, nic tak naprawdę nie wkładają. Te pieniądze, jeżeli już, to po to, żeby organizować, płacić za te szkolenia.
Przez organizację, tak.
Tak jest.
Chciałbym jeszcze tutaj dodać, bo taki, taką rzecz, o której poruszyła Amelia, to jest taka rzecz, że w Polsce i na Cabo Verde rzeczywiście są duże problemy psychiczne dzieci i młodzieży. Widzimy falę zaburzeń, depresji, falę samobójstw. W związku z tym na początku września, w czasie tej konferencji, o której wspominała Amelia, było spotkanie z księdzem prymasem. Ksiądz prymas zwrócił się do Polaków no, przez właśnie Amelię o to, żeby stworzyć na terenie Santiago, głównej wyspy, głównej wyspy Wysp Zielonego Przylądka, Światowe Centrum Duchowości Młodzieży imieniem świętego Jana Pawła drugiego.
Sfinansować.
My to nazywaliśmy projekt Barka.
Mhm. We współpracy właśnie z Polakami.
We współpracy z Polakami i to jest taka zachęta, rzeczywiście te problemy są takie uniwersalne, sięgające i Polsce, i w tym warunki tam są sprzyjające. Tu widać wyraźnie, że troska Kościoła o duchowy rozwój, psychiczny rozwój dzieci, młodzieży leży na sercu.
No właśnie i tutaj głównym założeniem tego projektu, tego centrum jest stworzenie takiego, takiej dziennej placówki e, zajęć e, oraz nauczenia, na, jak gdyby propagowania nauk Jana Pawła drugiego, który był, jest patronem właśnie młodzieży, nauczania i sportu. I tam też to ma być wszystko połączone. Czyli e, znowu nie tylko tworzenie tej wspólnoty, ale również te zajęcia wokół, które pomagają nam się rozwijać, nasze, nasze umiejętności, naszą pewność siebie, tak, z tymi wszystkimi przekazami, które Jan Paweł drugi niósł światu. Także tutaj prymas Cabo Verde zwrócił się bezpośrednio z taką prośbą. Oni mają teren, mają już pomysł, co tam dokładnie ma być i tak dalej. No i mamy nadzieję, że też właśnie dzięki naszej fundacji i innym fundacjom być może w Polsce oraz darczyńcom uda nam się taki projekt stworzyć, ten, ten, to Centrum Duchowości.
W Praii, to jest w stolicy, w stolicy Cabo Verde, czyli tam, gdzie mieszka prawie połowa całej populacji wysp.
Mhm.
Czyli miałoby to ogromny zasięg, jeżeli chodzi na skalę krajową tego malutkiego kraju.
Mhm. Yy, tak, myślę, że tutaj Państwo yy, naprawdę przyczyniacie się ogólnie do bardzo fajnej rzeczy, bo to jest jednak pomaganie. I naprawdę jesteśmy tutaj pod wrażeniem waszej, waszej działalności. Bardzo dziękujemy, że mogliśmy gościć tutaj Państwa w naszym programie. Mamy nadzieję, że te wszystkie plany, które macie, się zrealizują, no i że będziecie mogli po prostu jeszcze bardziej pomagać na większą skalę.
Bardzo dziękujemy za
Również dziękujemy.
Mhm.
gościnę, za e, przyjęcie nas tutaj e, do grona i chętnie podzielimy się naszymi doświadczeniami z redakcją, ale też z, z widzami, z Polakami, żeby też wiedzieli, że na świecie są też i potrzeby, i zarazem bliskość, i zarazem coś, co nas łączy.
Także dziękujemy ślicznie, serdecznie. Jeszcze raz. Dziękujemy ślicznie.